Jedziemy w Blue Mountains. Tu jest dużo śladów Pawła Edmunda Strzeleckiego. Może nawet więcej niż w Snowy Mountains. Chcemy obejrzeć miejsce, gdzie znalazł złoto oraz odnaleźć górę, którą nazwał na cześć swojej ukochanej Adyny. We wrześniu 1839 roku Strzelecki wspiął się na Mount Toma. Wtedy była ona porośnięta drzewami paprociowymi. My też tu dotarliśmy, tylko że zamiast paproci są tu dziś milionerskie rezydencje, szczelnie otoczone wysokimi płotami. Tak więc cudowne widoki na okolicy zostały zawłaszczone. Na Mount Toma Strzeleckiego dopadła ulewa, potem grad i zrobiło się mroźno. Gęste trzciny i paprocie klekotały po jego ubraniu, skutym lodem, niczym wąż grzechotnik. Na próżno szukał jaskini, w której mógłby ogrzać się przy ogniu. Po zejściu z góry, jakieś 2 kilometry dalej, niespodziewanie natknął się na zagrodę. Gospodarz, pan Towns, serdecznie go ugościł, nakarmił, nawet prosiaka zaszlachtował i dał suche ubranie. Dzisiaj, gdzie ongiś była farma Townsa, jest przecudowny Mount Toma Botanical Garden, w którym roi się od turystów. Z Mount Toma Strzelecki powędrował na Mt Banks. Tam, jak pisze, nocował w jaskini. Strzelecki zawsze wędrował pieszo. My dotarliśmy na Mt Banks samochodem. Najpierw drogą asfaltową, Bell's Line of Road, a potem jakieś 2 kilometry wąską, piaszczystą drogą. Mieliśmy jedną mijankę. Uff, jak się bałam, żebyśmy nie wylądowali w przepaści. Wreszcie dotarliśmy do punktu widokowego, gdzie można zaparkować. Są tu fajne stoły, więc wyciągnęliśmy naszą wałówkę. Potem idę z dziadkiem na szczyt. Mogę się pochwalić, że oglądam świat oczyma Strzeleckiego. Po powrocie z Mt Banks jedziemy do Hartley Valley, tam gdzie Strzelecki odkrył złoto. Po powrocie ze swej ekspedycji Strzelecki radośnie powiadomił gubernatora Gibbsa o swym odkryciu. Niestety Gibbs kazał mu to trzymać w tajemnicy. Tu jest kolonia karna. Chcesz, żeby nam więźniowie gardła poderżnęli? Strzelecki, honorowy człowiek, milczał. Kilkanaście lat później niejaki Edward Hardgrave natknął się na złoto w Ofir.
Zanim władze zdążyły zareagować, rozpoczęła się gorączka złota. O Hartgrave'ie zaczęło być głośno. Parlament postanowił, że należy mu się sowita nagroda, ale kilku parlamentarzystów było temu przeciwnych. Znali Strzeleckiego osobiście i teraz przypomnieli światu, że to on był pierwszym odkrywcą złota i że to jemu się należy nagroda. Niestety zostali przegłosowani. No więc jesteśmy w Dolinie Hartley, czyli Reedy Valley, jak ją nazywał Strzelecki. Z Doliny Trzcinowej wszedł na Mt Clarence, która mierzy 3500 stóp. Niedaleko niej wypatrzył nieco wyższą górę. Postanowił ją nazwać Mount Adine, to na cześć jego ukochanej Adyny. Nie mogli się pobrać. Jej ojciec hrabia Turno uważał, że Paweł jest za ubogi. Rozżalony Strzelecki wyruszył w podróż dookoła świata. Miał nadzieję, że się kiedyś dorobi i poślubi Adynę. Ze wszystkich stron świata słał do niej listy. Adyna odpisywała i wiernie czekała. Tak minęło 14 lat i teraz Strzelecki nazwał górę jej imieniem.
Who are you, Adyna? How long would you wait? Would love conquer all? What would be your fate?
Górę Adyny zaznaczył Strzelecki na mapie geologicznej, którą sam sporządził. Ta mapa to olbrzym, liczy prawie 8 metrów długości. Jej miniatura została wydrukowana w jego książce The Physical Description of New South Wales and Van Diemen's Land. Napisał tam, że Mount Adine is flanking Reedy Valley, west. Dziadkowie spędzili kilka nocy studiując mapy. Niestety, dzisiaj na mapach australijskich takiej nazwy nie ma. Postanowiliśmy więc z babcią i dziadkiem wybrać się na poszukiwanie tej góry. Ale jak ją znaleźć, skoro nie jesteśmy pewni, jaka jest jej wysokość? Sam Strzelecki wprowadza nas tu w błąd. Raz pisze, że góra ma ponad 3700 stóp. To znów, że 4000 stóp. Tak czy owak, wiadomo, że jest wyższa od Mt Clarence. Ale jakoś jej nie widać. Może lepszy widok na okolice będzie z góry Mt York, więc tam jedziemy. Piękne miejsce, niezawłaszczone przez milionerów. Każdy turysta może się tu poczuć jak w domu. Na szczycie zbudowano wielki biały obelisk. Są na nim tablice opowiadające o uroczystym otwarciu pierwszej drogi przez Blue Mountains. Otworzył ją w roku 1815 gubernator Macquarie. Dziadek idzie 100 yardów dalej, na punkt widokowy, co się znajduje na skale wiszącej nad przepaścią.
Tam wszystko dobrze widać, więc dziadek filmuje. Od strony wschodniej widzi jakieś niższe pasmo. Mruczy pod nosem.
Jak to? To w okolicach Reedy Valley nie ma wzgórza wyższego niż Mount Clarence? Nie ma. Więc gdzie jest Mount Adine? A może Strzelecki pomylił Mount Adine z Mount York? Niemożliwe. Przecież wiedział, że Mount York już miała swoją nazwę.
A my z babcią siedzimy sobie w cieniu pod obeliskiem. O, mamy gościa. Na rękę weszła mi brunatna biedronka. Liczę, ile ma kropeczek? 18! Babciu, jakie imię jej nadamy?
Jak to jakie? Adyna!
No więc biedronka jest, a góry nie ma. A przecież znawca gór Alan Andrews stwierdził, że Mount Adine znajduje się w bliskim sąsiedztwie w Mount Clarence. No i mamy problem. Są tu górki, ale niższe. Może warto się zastanowić jeszcze raz, co miał na myśli Strzelecki, pisząc, że Mount Adine is flanking Reedy Valley West. No to popatrzmy na zachód od Mount Clarence. Okej, mamy tu całą panoramę okolicy. Jak okiem sięgnąć, widać tylko jedną górę, wyższą od Mount Clarence. Ta góra ma 3900 stóp. To by nawet pasowało. Ale jest dość mocno oddalona, jakieś 25 kilometrów. Może to dlatego Strzelecki się na nią nie wspiął. Niestety ta góra ma swoją nazwę. Mount Lambie. Może za czasów Strzeleckiego była bezimienna. Googlujemy więc, kto i kiedy nadał jej tę nazwę. Niestety, zero informacji o jej nazwaniu. Wiadomo tylko, że John Lambie był od roku 1831 superwizorem budowy drogi przez Victoria Pass i Honeysuckle Range, tam gdzie znajduje się Mount Lambie. Ot i mamy zagadkę. Nie pierwszą i nie ostatnią, jakie mamy w spadku po Strzeleckim. Niektóre zagadki wyjaśniły się po 100 i więcej latach. Nie traćmy nadziei.